Cześć, dzisiaj test i prezentacja akumulatorowej myjki ciśnieniowej Parkside, model P H D sto trzydzieści pięć C dwa. Idealna do czyszczenia samochodów, tarasów, fasad i wielu innych przedmiotów. Trzy możliwości zastosowania z dyszą wachlarzową Vario, z końcówką turbo lub środkiem czyszczącym. Jest to myjka o mocy tysiąc osiemset watów, maksymalnie czterysta dwadzieścia litrów na godzinę. Ciśnienie to sto trzydzieści pięć barów, ciśnienie robocze maksymalnie dziewięćdziesiąt barów. Zbiornik na środek czyszczący o pojemności sześćset mililitrów, siedem metrów przewodu wysokociśnieniowego, długość kabla sieciowego to pięć metrów. Myjka, hałas dziewięćdziesiąt decybeli, producent Grizzly Tools, pięć i dwie dziesiąte litra na minutę, maksymalne ciśnienie to siedem litrów na minutę. Waga siedem i pół kilograma, stopień ochrony I P X pięć. Pistolet z lancą, wstępnie zamontowana dysza Vario. Regulujemy ją odkręcając. Dodatkowa dysza Vario do generowania bardzo mocnego strumienia, do usuwania bardzo ciężkich zabrudzeń. Filtr do wody dosyć niedużych rozmiarów. Możemy go swobodnie wyciągnąć, żeby wyczyścić. Z przodu gniazdo do doprowadzenia wody. Montujemy na nie filtr. Z tyłu mocowanie na przewód do pistoletu. Przewód zasilający od myjki do pistoletu o długości siedmiu metrów. Z jednej strony końcówka do myjki, z drugiej szybko złączka do pistoletu. Gotowe. Igła do czyszczenia dyszy. Włącznik. Uchwyt do przenoszenia złożonej myjki. Wysoki uchwyt. Z tyłu podwójny uchwyt. Pierwszy na przewód do pistoletu, drugi na przewód zasilający. Zbiornik na środek czyszczący.
Krótkie podsumowanie tej myjki. Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że za tą cenę myjka jest naprawdę bardzo, bardzo wydajna, bardzo mocna myjka. Umyjemy nią chodniki, kostki brukowe, elewacje, wszystkie tego typu sprawy. Nie była testowana jeszcze na maszynach, na silnikach podczas mycia, natomiast do typowego gospodarstwa domowego myślę, że jak najbardziej się sprawdzi, nie wspominając nawet już o myciu samochodów. Akcesoria w zestawie są podstawowe, które są dodawane prawie do wszystkich myjek. Dwie dysze, zwykła i turbo. Długość przewodów też jest wystarczająca. Po prostu ta myjka ma bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Porównywałem ją z innymi myjkami i naprawdę ta myjka wychodzi bardzo dobrze. Film będzie wkrótce. Do minusów trzeba zaliczyć oczywiście to, że blokada od tego górnego uchwytu nie jest mocna, po prostu to szybko się łamie, odblokowuje. Ta blokada nie trzyma tej myjki. Jednak głównie ten problem pojawia się tylko przy ruszaniu myjką z chodnika, przy startowaniu. Dalej podczas transportu, podczas jazdy to nie przeszkadza. Do minusów można zaliczyć również te kółka, ponieważ są z cienkiego plastiku, niskie. Na pewno będzie to przeszkadzać przy jakimś transporcie po schodach, tego typu sprawy, ale myjka jest na tyle lekka, że można ją spokojnie przenosić. Tym produktem akurat jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. Myślę, że ta myjka jest warta swojej ceny. No i w tym filmie to wszystko. Napiszcie swoją opinię, czy używacie tej myjki. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej! Wkrótce pojawi się film porównujący tą myjkę do innych, do innych myjek z innych firm.